MotyKid TV zaprasza.
Jagoda i jej magiczna dieta. Jagoda była wesołą dziewczynką o jasnych warkoczach i uśmiechu od ucha do ucha. Uwielbiała tańczyć, rysować i bawić się z przyjaciółmi. Jednak miała coś wyjątkowego, specjalną dietę, dzięki której czuła się zdrowa i pełna energii. Od najmłodszych lat Jagoda wiedziała, że jej organizm nie może trawić pewnego składnika w jedzeniu. Jej mama troszczyła się, by posiłki były odpowiednio dobrane, a dieta dostarczała jej wszystkich potrzebnych składników. Dziewczynka często obserwowała, jak mama przygotowuje specjalne dania, kolorowe warzywa, wyjątkowy chleb i pyszne mleko, które było dostosowane tylko do niej. Jagoda czuła się wyjątkowa, ponieważ jej dieta była jak supermoc, dbająca o jej zdrowie. Kiedy poszła do przedszkola, zauważyła, że jej posiłki różnią się od tych, które jedzą inne dzieci. Zamiast smucić się, postanowiła z dumą pokazywać swoje jedzenie, ciesząc się jego wyjątkowym smakiem i kolorami. Jej koledzy byli zaciekawieni i z podziwem patrzyli na różnorodne potrawy, które miała na talerzu. Nie zawsze było łatwo. Czasem Jagoda miała ochotę na jedzenie, którego nie mogła jeść. W takich chwilach jej mama i tata przypominali jej, że zdrowie jest najważniejsze, a jej jedzenie wcale nie jest gorsze, jest po prostu inne. Jagoda z czasem zrozumiała, że nie chodzi o to, czego nie może, ale o to, co może. I właśnie wtedy zaczęła cieszyć się tym, co miała. Pewnego dnia mama zabrała ją na wizytę do dietetyczki, która opowiadała o różnych smacznych posiłkach. Pokazała Jagodzie specjalny makaron i owocowe przekąski, które były stworzone właśnie dla takich dzieci jak ona. Dziewczynka z radością odkrywała nowe smaki i uczyła się, jak można dbać o zdrowie poprzez jedzenie. Dietetyczka opowiedziała Jagodzie, że nie jest sama. Na całym świecie są dzieci, które także mają specjalne diety. Niektóre nie mogą jeść orzechów, inne muszą unikać glutenu, a jeszcze inne, tak jak ona, nie mogą spożywać pewnych białek. Ale to nie znaczy, że są gorsze. Są po prostu wyjątkowe i mają swoją własną, magiczną dietę. W weekend cała rodzina postanowiła urządzić piknik. Mama przygotowała specjalne dania, a tata pomagał w układaniu owocowych szaszłyków. Jagoda czuła się dumna, że może pomagać w przygotowaniach. Gdy wszyscy zasiedli na kocu i zajadali się smakołykami, dziewczynka czuła, że jej dieta nie jest ograniczeniem, ale czymś, co czyni ją wyjątkową. Z czasem Jagoda nauczyła się, że to, co ją wyróżnia, jest jej siłą.
Dzięki wsparciu rodziny i przyjaciół zawsze pamiętała, że jej magiczna dieta pomaga jej być zdrową i szczęśliwą. Każde dziecko jest wyjątkowe na swój sposób. Nie ma dwóch takich samych osób na świecie, a jeśli masz specjalną dietę, nie bój się jej. To nie jest coś strasznego, ale coś, co czyni cię wyjątkowym superbohaterem. Dzięki niej możesz być zdrowy, pełen energii i cieszyć się życiem tak samo jak wszyscy inni. Jagoda zawsze pamiętała, że jeśli dba o siebie i trzyma się swojej diety, może robić wszystko, co kocha. Bawić się, śmiać, tańczyć i spełniać marzenia. I ty też możesz. Każdy ma swoją supermoc, a twoją jest dbanie o siebie i swoje zdrowie. Tak oto Jagoda rosła, ciesząc się życiem i swoją niezwykłą supermocą, dietą, która była jej największym skarbem. Jeśli podobała Ci się nasza bajka o Jagodzie, to zapraszamy Cię do zobaczenia innych naszych bajek, które przeniosą Cię w magiczny świat. Dziękujemy, że byłeś z nami do końca. I jeśli chcesz zostawić kciuka lub kliknąć ten czerwony przycisk, subskrybuj, to będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie, w naszym bajkowym świecie.